Cześć wszystkim, witam Was bardzo serdecznie na kanale Team Roślina. Dzisiaj jest Wszystko dla środowiska odcinek. Jak widzicie, pogoda jest no piękna, cóż mogę powiedzieć, dlatego chciałbym powiedzieć o aktywności fizycznej, która jest bardzo ważna, choć wiem, że wszyscy mówią to już od, ojeju, od zarania dziejów, <laughs> że tak powiem. To jednak pamiętajmy, by w te ferie, zwłaszcza że pogoda tak dopisuje, bardzo być aktywnym. Ja staram się być bardzo aktywnym, jednak pamiętajmy, żeby się nie nadwyrężyć czegoś, bo ferie będą, że tak powiem, stracone, krótko mówiąc. Ale aktywność fizyczna to przede wszystkim dobra zabawa, ale i gwarantowane zdrowie na wiele, wiele lat, może dekad, kto to wie. No i cóż mogę powiedzieć? Udanych, bezpiecznych, aktywnych ferii. Pa, pa.